Michał KICKBOXER Bławdziewicz, no właśnie, kickboxer. Tutaj słyszymy informację, że faworyt tego wydarzenia, dociera to do ciebie, że faworyt i czy w ogóle przypinasz do siebie taką łatkę, czy kompletnie tego nie przyjmujesz do siebie, że jesteś tutaj wystawiany właśnie w roli takiego faworyta turnieju?
No, już mówiłem to chyba tutaj przy okazji ważenia. To teraz będę miał okazję może powiedzieć troszeczkę więcej na ten temat. No, moim zdaniem jutro wszyscy wystąpimy w nowej, w pewnym sensie dyscyplinie sportu, w pierwszej takiej gali w historii Polski i mamy okazję sprawdzić się w ośmioosobowym turnieju i są chłopaki z różnych dyscyplin sportu, reprezentujący różne style i tam wywodzący się z różnych środowisk, powiedzmy. I ciężko jest mówić, że ktoś jest faworytem, a ktoś nie, no bo jakby nie mamy żadnych ku temu argumentów jakichś, żeby kogoś oceniać jako faworyta albo nie. Wiadomo, że no ja zawsze wierzę w siebie i w swoje umiejętności i zgłosiłem się po to, żeby wygrać ten turniej, ale no presji takiej dodatkowej sobie nie wrzucam, że jestem faworytem i muszę czyjeś oczekiwania spełnić albo nie, tylko po prostu wyjdziemy i będziemy walczyć. No.
A co myślisz, że będzie kluczowe w tych pojedynkach na gołe pięści? Które atuty sportowe, te, których ty się nauczyłeś przez lata trenując sporty walki, mogą jutro ci pomóc w tym turnieju?
No, tak jak mówiłem przed chwilą, no bardzo ciężko jest to ocenić, bo takich treningów aż tak wielu nie udało się odbyć, no bo jakby o turnieju wiedziałem przez miesiąc, trenowałem oczywiście biorąc pod uwagę zasady, w jakich będę brał udział i dostosowałem do tego trening, no ale jednak jestem zawodnikiem nadal kickboxingu i to jest moja formuła. Także w związku z brakiem doświadczenia w takiej walce ciężko jest ocenić, co będzie kluczowe, żeby wygrywać. No moim zdaniem, tak jak się przygotowywaliśmy z trenerami, z trenerem moim Łukaszem Rolą i z trenerem Kantorowskim od motoryki, ważne jest trzymanie oczywiście dystansu na ile się da w tym małym ringu, bicie prostych ciosów przede wszystkim, no i nie wdawanie się w jakieś tam wielkie, wielkie bójki, tylko trzeba próbować trafiać czysto i celnie i takie ciosy wtedy wystarczają, no, moim zdaniem. No.
Patrząc na taktykę, którą chcesz przyjąć, no to ta arena walki nie będzie tobie do końca sprzyjała, bo to jest ring 4x4, który troszeczkę utrudnia to utrzymywanie walki w dystansie. Właśnie ten mały ring, ta mała przestrzeń, to dla ciebie przeszkoda dodatkowa, czy raczej nie robi to dla ciebie większej trudności?
Znaczy jeszcze wracając do poprzedniego pytania, oczywiście to nie znaczy, że ja w taki sposób będę walczył, bo walczy się też często tak, jak do tego doprowadza też przeciwnik i dwie osoby biorą udział w walce, więc no tak naprawdę to wszystko się okaże po pierwszych tam sekundach, po pierwszych ciosach. Co do tego ringu, no to ja Poza tym, że jestem zawodnikiem klubu Palestra, jestem trenerem w klubie Knockout, który tam ma oczywiście świetnych zawodowców, ale ma też sekcję tą rekreacyjną i amatorską. I w tej części klubu jest ring, który jest mniej więcej w takich wymiarach, także ja takie ringi doskonale znam i jakby to nie robi na mnie jakiegoś wielkiego wrażenia i nie jest to dla mnie jakaś duża zmiana.
Mhm. Patrząc na to, że to jest turniej, podczas jednego wydarzenia można stoczyć nawet trzy pojedynki, jakoś trzeba nastawić się dodatkowo taktycznie na ten pojedynek, żeby tego zdrowia oszczędzić, czy o kalkulacjach tutaj mowy nie ma?
No, wydaje mi się, że często jest tak, że jeżeli się wychodzi do walki z myślą o tym, żeby oszczędzić zdrowie i kalkulować, no to wtedy bardzo ciężko jest wygrać tą walkę. W związku z czym myślę, że najważniejsza jest pierwsza walka, potem jeżeli się uda wygrać, no to będziemy myśleć o kolejnych, tak? Nie myślę o żadnych kalkulacjach. Oczywiście z uwagi na to, że tutaj brakuje tych rękawic i tych tejpów, no to te kontuzje na pewno będą odgrywać dużą rolę i mogą dużo namieszać w tej drabince.